Cześć, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym filmie pokażę wam moje dwa nowe króliki. Mamy poniedziałek, jest godzina 14. Powiem wam, że jest tak bardzo zimno. Ile tutaj mamy stopni? Stopni mamy, no, 3. Odczuwalne jakby było aż 10. Ręce mi tak mocno mi ręce kostnieją. No ale co? Ja dzisiaj królikom tutaj siano dam, jak co dzień. No zboża. I dobra, żeby was tutaj nie przedłużać, pokażę wam moje nowe nabytki. No, jesteśmy przy tej klatce. Otworzę sobie tu. Tu. Jak możecie zauważyć, są to dwie samice barana. Tutaj wam pokażę. Mają one pół roku. Są jeszcze troszkę nieoswojone. Myślę, że to się zmieni. I rodowody mają w uszach. Dostałem je na święta od takiego pana. Właśnie 6 miesięcy mają, więc jeszcze muszę miesiąc poczekać, bo ja tak barany to ja puszczam tak w wieku 7 miesięcy. Muszę jeszcze poczekać z miesiąc, żeby móc je tam dopuścić. Właśnie te, tutaj ta pierwsza samica. Jej ucho leży. I tutaj jest ta druga samica. Są to siostry. W ich miocie, z tego co sprawdzałem w książeczce rodowodowej, czy jak to się tam mówi, było 10 urodzonych, 8 odchowanych i 8 rejestrowanych. No po prostu już za miesiąc dopuszczają do tego samca. Będą młode. Może jak mi się uda, to na tej samiczce. O nie, jeszcze ucieka, więc ja ją tutaj nie będę denerwował. I po prostu za miesiąc na pewno nagram odcinek z dopuszczania, jak i z wykotów. Zobaczymy, czy udanych, czy nie. O, tam wlazła na ten. No i dobra, bardzo mi się, że tak powiem, szczerze podobają. Są to chyba jedne z ładniejszych królików po prostu w mojej hodowli. Jak sobie przypomnę, to w następnym filmie powiem wam, z której to jest hodowli. Powiem wam tylko, że tutaj w obrębie zachodniopomorskiego. No i dobra, zaraz wam jeszcze o czymś opowiem. Tutaj przy okazji podawania jedzenia tutaj tym wszystkim królikom opowiem wam, co się dzieje z królikami w Sylwestra. Czy petardy im jakoś szkodzą? Może nie. A więc tak, po pierwsze, czy króliki boją się Sylwestra? Jest to w sumie rzecz logiczna, że no boją się te króliczki. Ogólnie króliki są takimi zwierzętami bardzo płochliwymi, jeśli chodzi o takie rzeczy.
Więc tak, a czy miałem kiedyś taki przypadek, że mi królik padł w Sylwestra? Nie, nie miałem, ale słyszałem o takich przypadkach, że na przykład samica, jak to się mówi, samica po prostu waliły głowami tam od tych petard, waliły o klatki i po prostu w rezultacie z tego padły. Jeszcze jest ważne, aby na przykład nie puszczać tam na początku grudnia królika. Na przykład 1 grudnia, no wiadomo, królik chodzi 30 dni w ciąży. Po prostu, żebyś tam nie wykociła w Sylwestra, czy tam no tak 4-5 dni przed Sylwestrem, czy tam 2 dni po Sylwestrze, nie? Ważne, żeby się w ten dzień nie kociła, gdyż po prostu może odrzucić młodek, taki wiecie, hałas jest i ogólnie. Mi tam się nie będą kociły i dobra. Tutaj jeszcze pokażę wam, przymknę lekko. U tych samic na razie siedzą. Czekamy na wykot tych trzech. Tej, tej i tej. Na razie jeszcze nic się nie zapowiada. Mamy jeszcze kilka dni, bodajże 17 albo 20 któregoś tam, nie? Coś takiego je dopuszczałem. W następnym filmie wam dokładnie powiem, kiedy je puszczałem. Zobaczę, o czym będę nagrywał, więc ja się już z wami żegnam. Film jeszcze pojawi się przed Nowym Rokiem, w tym roku. Prawdopodobnie w Sylwestra wleci. Jeszcze muszę jednego nagrać. I dobra. Do następnego. Cześć.